Siema drodzy widzowie, przykra informacja, bo ponieważ może wrócić <clears throat> może wrócić jajko smoka. Jak się dowiedziałem, e, bo tak sobie dzisiaj, drodzy widzowie, siedziałem w internecie, tak sobie oglądałem coś i zobaczyłem, drodzy widzowie, że jak się jajko smoka pokonało, to jajko smoka może wrócić. I to może wrócić, drodzy widzowie, jajko smoka silniejsze. Gdzie jak szybko go nie pokonamy w kilku dniach, to ten, Boże, moja je, ręka to chyba po pro jest. To jak go szybko nie pokonamy, to może jajko smoka się wykluć i smok będzie. A drodzy widzowie, wyobrażacie, że taki scenariusz, że pro też może wrócić, bo jajko smoka jakoś może go przyzwać i może jajko smoka połączyć się z pro. <clears throat> Jak tak się stanie, to ja nie mam szans i od razu odchodzę z Kacprowic. To więc dzisiaj robimy, drodzy widzowie, tak, żeby tak się nie wydarzyło. Musimy coś zrobić, idziemy do tego, drodzy widzowie, więzienia, co mnie pro więził. Źle to wspominam te czasy. O tu. Tak. Oto, zniszczę to łóżko. To musimy, drodzy widzowie, w ogóle zabudować. Bo że tak to nie będzie, ja już jestem zdenerwowany na tego pro, bo on zrobił taką krzywdę, więził mnie. A i to widzowie, przez niego prawie by mogło już Kacprowi nie być. Jak się pytacie czemu, to zobaczcie, że pro chciał mnie rzucić do otchłani, gdzie się nie dałem. Musimy dirta wziąć, żeby zabudować to. Bo musimy to zabudować, jakby pro chciał znowu mnie uwięzić. A i jeszcze te tortury, co miałem, trzeba zmienić. Tylko czy pamiętam, gdzie te tortury były? Kurde, musimy wszystko do widzowie zrobić, żeby jajko smoka nie wróciło, bo może od razu pro przyzwać. Dobra.
Dobra, to widzowie, zabudowaliśmy to. Kurde. Kur. Kurde. Kurde. No nie mogę. Nie mogę strzelać, że widzowie polecieć. O. Do widzowie, jak był pro, pamiętacie, co się do widzowie działo? Jak był pro, to całe Kacprowice były zmieniane w pył. Po prostu prawie wszystko. <clears throat> Pokażę wam, czy były zmienione. Oto było. Ten budynek, przepraszam golem. Oto, oto było zmienione. To było. Pół mojego domku było zmienione. Nie, mój cały domek był zmieniony. Jak chodzi o to, to mój cały domek był zmieniony. Więc no to widzowie nie jest za ciekawie. No widzowie, po prostu jak już będzie ten pro i jajko wróci, to ja się tak zdenerwuję, że nie wiem. To chyba Kacprowicz odejdę. Przepraszam, przepraszam. Nie no, pokażę. O. Nie. Oto na to, o, o. O kurde, ale kur się naszpamiło. Dobra, drodzy, to będzie na tyle tego odcinka. Łapkujcie, oczywiście, subskrybujcie mój kanał. I drodzy widzowie, <clears throat> drodzy widzowie, łapkujcie i subskrybujcie. To może nie wróci jajko smoka i ten trociał. To będzie bardzo fajnie, drodzy widzowie. Łapkujcie, subskrybujcie, bo naprawdę, drodzy widzowie, jak wróci ten pro i jajko jeszcze. Nie, najpierw chyba ten. Może jajko wrócić. Jak wróci do widzowie to jajko, to ja nie wiem. Bo może pro nawet przyzwać. A jak się dogadają, uwięzą mnie. No i co może być wtedy? Dobra, dobrze, będzie to na tyle tego odcinka. Łapkujcie, subskrybujcie i na pum.